Największym problemem jest to, że dużo ludzi goni za związkiem i miłością, próbując zdobyć więcej miłości od ludzi, którzy teraz im jej nie dają, więc ją gonią, gonią i gonią. Zawsze wydaje się, że im bardziej o to zabiegasz, to tym bardziej się to oddala. Chcę Ci przedstawić bardzo prostą technikę, jak możesz odwrócić tę całą formułę, by miłość i związek zaczęły ścigać Ciebie. Ale zanim to zrobimy, showreel. Namaste wszystkim. W tym odcinku chcę się z Wami podzielić bardzo prostą techniką, jak możesz sprawić, by prawo przyciągania pracowało dla Ciebie oraz żeby relacje partnerskie i miłość zaczęły pojawiać się na Twojej drodze i goniły Ciebie, a nie odwrotnie.
Instead of you chasing the love and relationships.
Czy kiedykolwiek doświadczyłeś sytuacji, gdy pragniesz i czekasz, by ktoś odpisał Ci na SMS-a lub żeby ktoś Cię odwiedził? Im bardziej tego pragniesz, tym bardziej się to oddala. Powodem tego jest to, że działasz przeciwnie do prawa przyciągania, zmniejszając swoje szanse na osiągnięcie tego, czego chcesz. Spójrz na to w ten sposób. Jeśli gonisz za miłością, to na jakiej jesteś częstotliwości wibracji? Zastanów się przez chwilę. Czy jesteś nastawiony na obfitość, czy myślisz o niedostatku? Oczywiście masz nastawienie na niedostatek. Czy wibrujesz na częstotliwości obaw, czy częstotliwości miłości? Pomyśl przez chwilę. Wibrujesz na częstotliwości obaw, ponieważ obawiasz się, że ktoś ci nie odpisze, że ktoś cię opuści. Obawiasz się, dlatego za tym gonisz. Jeśli się obawiasz, to jesteś na niskiej częstotliwości wibracji. Jeśli się obawiasz, to znaczy, że jesteś w niedostatku pozytywnej wibracji. Zapamiętaj, że nie przyciągasz tego, czego chcesz. Przyciągasz to, kim jesteś. Więc jeśli stajesz się częstotliwością wibracji obawy, to będziesz zmniejszać pozytywną częstotliwość wibracji, która zacznie się od ciebie oddalać. Więc musimy odwrócić tę formułę. Jest to bardzo trudne, ponieważ jeśli jesteś naprawdę bardzo spragniony miłości, to sprawiasz, że ona się od ciebie tylko coraz bardziej oddala. Więc co musisz wtedy zrobić? Nie masz innego wyboru, jak powiedzieć sobie, ok, odwróćmy tę całą formułę. Wiesz to, pragniesz i chcesz, żeby ta miłość lub związek nadszedł. Zatem jak zastosujesz prawo przyciągania? Rano, kiedy nastawiasz swoje intencje i robisz swoją wizualizację, zrób to tak samo jak zwykle.
Wizualizuj osobę, którą chcesz przyciągnąć, wyobrażaj sobie, że z nią jesteś, jej obecność w twoim życiu. Dołącz do tego emocję i pozwól wznieść się tym wibracjom na najwyższy poziom. Wtedy staniesz się tym bardzo potężnym przyciąganiem do rzeczy, których pragniesz. W momencie, kiedy już ustalisz swoje intencje, to wtedy jest już to zamanifestowane. Kontynuuj z czynnościami swojego dnia i nie pytaj, kiedy to się wydarzy i dlaczego nie dostaję tej wiadomości. Ponieważ w momencie, w którym zaczynasz to kwestionować, stajesz się tą słabą wibracją. Zamiast tego musisz nastawić się na obfitość i sposób myślenia bycia zakochanym przez cały czas. Dlatego napisałem książkę Ustal co chcesz i zapomnij. Okej, kiedy powiem ustal co chcesz i zapomnij, mam na myśli ustaw intencje rano i nie mówię, że masz o nich w ciągu dnia zapomnieć. Oczywiście będziesz o nich pamiętać, ale powinieneś odciąć się od myślenia o nich i końcowym rezultacie i pozostać w wibracji miłości. Zawsze powtarzam, że miłość zaczyna się od miłości do siebie. Więc podsumujmy twój dzień, na czym powinieneś się skupić. Wyznacz swoje poranne intencje, zrób swoją wizualizację, zanotuj swoje postanowienia. Intencja jest ustalona. Teraz musisz odpuścić i zaufać wszechświatowi, że ci to dostarczy. Musisz pracować w miłości, zaufaniu i obfitości. Więc co to oznacza? W pozostałej części dnia skup się na swoim dobrym samopoczuciu, częstotliwości wibracji i wszystkich czynnościach, jakie wykonujesz. Czy jesteś spokojny? Czy jesteś w pokoju? Ponieważ błogość jest najwyższa na wykresie częstotliwości drgań. Czy jesteś teraz zakochany? Jeśli nie, wtedy praktykuj wdzięczność przez cały dzień. W momencie, w którym czujesz, że się od tego odsuwasz, kiedy myślisz, naprawdę chcę tej miłości, naprawdę chcę, by on lub ona wysłali do mnie wiadomość. Jeśli tak myślisz, to wróć do wdzięczności i nie myśl w ten sposób, nie pozwalaj, by to się stało. Zamiast tego przyłóż ręce do serca i pomyśl o wszystkim, za co jesteś wdzięczny. Jestem teraz wdzięczny za życie, jestem teraz wdzięczny za oddech, jestem wdzięczny za powietrze, jestem wdzięczny za drzewa, jestem wdzięczny za doświadczenia, jestem wdzięczny za rodziców, jestem wdzięczny za moją rodzinę. Więc poczuj to, zrównaj się z miłością. Intonuj mantry, takie jak jestem miłością, kocham siebie. Poczuj miłość, pozwól sobie czuć miłość. Kiedy jesteś zakochany, stajesz się miłością. Kiedy stajesz się miłością, przyciągasz miłość. To takie proste. Więc to właśnie musisz robić w ciągu dnia. Ustaw z rana swoje intencje. Ustaw i zapomnij.
When you become love, you attract love.
It's that simple. So throughout the days, that's what
To jest twój dzienny schemat. Nie goń za tym i przekonasz się, że staniesz się tym wielkim magnesem, tym wielkim przyciąganiem, a miłość zacznie cię gonić i pojawiać się na twojej drodze.
attraction and love will start chasing you and coming your way.
Ale musisz być ostrożny, bo może cię gonić za dużo miłości. To bardzo potężna technika i mam nadzieję, że ta wiadomość do ciebie dotarła. Wypróbujcie to, na pewno zadziała. To jest jak z otrzymywaniem SMS-a. Nie możesz myśleć o tym cały czas. Nastąpi chwila, kiedy odłożysz telefon i zapomnisz o nim. I wtedy właśnie otrzymasz wiadomość, a nie wtedy, kiedy jej oczekujesz. Dzieje się tak, ponieważ działa to zgodnie z prawem przyciągania. Jeśli to wideo było dla Was przydatne i wyjaśniło Wam parę rzeczy, to zostawcie lajka. Również komentujcie, przedstawcie nam Wasz punkt widzenia, Wasze doświadczenia, podzielcie się z nimi ze wszystkimi, ponieważ wtedy inni będą mogli się też czegoś nauczyć. Dajcie znać, skąd piszecie. Jeśli jesteście tu nowi i jeszcze tego nie zrobiliście, pamiętajcie, pamiętajcie, żeby zasubskrybować i włączyć notyfikacje. Ten rok dedykuję temu, by sprawić, by był to wasz najlepszy. Tymczasem modlitwa dla was wszystkich. Namaste.